Motywacja jest tym, co pozwala Ci zacząć, nawyk jest tym, co pozwala Ci wytrwać. Sport jest dla mnie moją pasją, miłością, a także walką. Ludzie mnie pasjonują, ludzie, którzy nie mogą uwierzyć w siebie i zrobię wszystko, żebyś Ty uwierzył w siebie poprzez właśnie moje treningi, poprzez moje wieloletnie doświadczenie, poprzez to, co wyciągam z ćwiczeń. Łączę je, robię swoje, swoje treningi autorskie, dostosowane do Ciebie, gdzie czterokrotnie spalasz więcej tkanki tłuszczowej niż na innych treningach. I ja nie jestem zwolenniczką ćwiczeń w izolacji, wolę właśnie taką kalistenikę, czyli siłę z wykorzystaniem siły własnego ciała. I moim ulubionym są tabaty, jest to rodzaj interwału takiego, przy którym spalasz, przy którym tkanka się spala nie tylko podczas treningu, ale również po treningu i jeszcze kolejnego dnia. Ćwiczenia także takie tak zwane łudy crossfitowe, czyli aimony, też mam je zmodyfikowane. Także podkręcają metabolizm, spalają tkankę tłuszczową. Dlatego jestem Ci potrzebna, żeby Tobie pomóc, pokazać Ci właściwą drogę, wykonać efektywnie ćwiczenie, bo niestety, ale cały czas często jest tak, że ćwiczenia są źle wykonywane, źle oddychasz przy ćwiczeniu, zły wykonujesz ruch i myślę, że to jest bardzo ważne i jestem takim motywatorem Twoim, który Ci pokaże właściwą drogę. Daj mi sześćdziesiąt dni, a zmienię Twoje życie.